Cały projekt organizujemy dla Olimpiady Zwolnionych z Teorii, więc dzięki zakończeniu tego projektu dostaniemy certyfikat międzynarodowy. I ogólne tematy tego projektu to owczy pęd, czyli jak nie podążać za większością, jak mieć własne zdanie, cele, konsekwencja, takie bardziej samorozwojowe rzeczy.
Jak wyglądała praca nad tym projektem? Jak go tworzyłyście?
Mieliśmy bardzo dużo przygotowań. Musieliśmy bardzo dużo usiąść do tego, przeanalizować każdy temat, temat po temacie i przeanalizować tak tematy, żeby były najciekawsze i żeby jak najbardziej zainteresowały dzisiejszą młodzież.
Co będziecie chciały i w jaki sposób przekazać, żeby to, tak jak same powiedziałyście, do młodzieży przede wszystkim dotarło?
Przede wszystkim zadawać dużo pytań młodzieży, takie bardzo proste pytania, tak, nie lub takie krótko po prostu, na które można odpowiedzieć. Dlatego będzie to szybkie wypowiedzi, krótkie, związłe i które będą miały konkretny przekaz.
Po każdym temacie właśnie będziemy zadawać kilka pytań albo jedno pytanie i to będą takie dotyczące też wiedzy, dotyczące przeżyć naszej widowni. Pod sam koniec też będzie quiz, będzie ankieta, dzięki której właśnie uczniowie będą mogli jeszcze bardziej tą wiedzę utrwalić.
Zawsze z chęcią witamy młodzież, która chce działać i chce pokazywać rozwiązania i inspirować młodzież do działania. Więc jak dziewczyny do nas przyszły z propozycją organizacji takiej konferencji, jak najbardziej lubimy takie konferencje gościć w naszych murach Parku Naukowo-Technologicznego. Oczywiście udostępniamy tutaj przestrzeń, ale też chcemy inspirować, więc będziemy opowiadać o tym, jak swój cel, na przykład pomysł na biznes, realizować, bo czasem to jest tak, że człowiek ma pomysł i idzie za tym krokiem, ale też czasem realizacja tego pomysłu to jest po prostu różny zbieg okoliczności przyrody. I tutaj chcę pokazać przykłady startupów, które tutaj u nas w parku czy w środowisku parku rozwijały swój pomysł i są teraz rozpoznawalne w Polsce, ale też niektórzy na świecie.
Zaproponowałem im, abyśmy zrobili to wspólnie, żeby to ich spotkanie, ta tematyka, którą chcą poruszyć, czyli znajdowanie się młodego człowieka na rynku pracy, biznesu, bo to nie tylko jest kwestia rynku pracy, czyli szukanie swojej przyszłości po ukończeniu szkół, czy średnich, czy wyższych, żeby to spotkanie miało miejsce w PNT, gdzie jest miejsce między innymi dla tych niespokojnych, kreatywnych, poszukujących, którzy mogą rozpoczynać swoje eksperymenty, swoje biznesy tutaj w tej przestrzeni, bo im to jest dedykowane. Zależało mi na tym, aby młodzież tutaj została zaproszona, żeby poznała ten obiekt, żeby oswoili się, że w Opolu jest taki park naukowo-technologiczny, w którym Nie jeden startup już wystartował i rozwija się jako biznes.
Chcemy kontynuować projekt i żeby nie zakończył się tylko na Zwolnionych z Teorii, ale żeby corocznie właśnie ta konferencja się odbywała. W maju, jeżeli uznają nasz projekt, będziemy jechać na wielki finał 22 maja bodajże, gdzie właśnie otrzymamy międzynarodowy certyfikat.